trzydzieści trzy. Kiedy? Sushi dla zawodników, czy co? Komm, auf drei, auf eins, zwei, drei. Let's go. Come on, champ. Let's go.
To wejdzie dzisiaj, zobaczysz. No, to dzisiaj wejdzie, zobaczysz.
Głębiej weź ty. Tak, dokładnie. Jak najgłębiej ta ręka się liczy, nie? I pamiętaj, że ty też możesz mieć ręka głowa chwycone, nie? Hop, hop, jak ci się dało właśnie i teraz, nie? Aha. Nie musisz... Nie, hop. Hop.
Idziesz do końca, idziesz! Idziesz! Do góry wstań, wstań, wstań! Głowa w łeb i dół góra! Niżej! Bij dół góra, spokojnie!
Prośba, odsłonicie mi,
He was very strong, very strong wrestler, so uh, he got good takedowns. Normally I got a good takedown defense, but he took me down a few times. It was uh, good, but on the ground I got control and he uh, didn't do much damage. In the second round I feel him tired out. He was very tired, set up the, the guillotine choke, give me space, and then he fall into the guillotine and it was very deep. Uh, he tapped very quick because uh, I know I got a good guillotine choke and it was, it was very close.
Do przodu, do przodu.
Tak, dobrze, dobrze pod siatką kurnik. Uciekaj.
Tak, brawo, brawo, brawo!
Uspokój, oddech, łokieć jest bezpieczny, tam nie ma nic. I przechodzimy to od razu do bocznej. Tak jest, kontrola bicepsów, uderz łokciem na prawy.
Second round.
Złap lewą ręką za nadgarstek, tak jest, spychaj ten nadgarstek w dół. Spychaj, Arturo, ten nadgarstek w dół.
Four, three, two, one, zero. Welcome to the cage.
K S W seventy-one live only on Viaplay and K S W T V. Dos Santos, Szymański, Szpilka, Borys Mańkowski, Marcin Różal, Różalski, Rajewski, Marian Ziółkowski.
Siemanko.
Siema.
Witam cię.
Jak tam?
Wszystko okej.
Jak zdrówko?
Ambicja cierpi. Zdrowotnie wszystko okej, wiesz jak to jest.
Ambicja zawsze cierpi.
Cierpi, cierpi, kurwa.
Ale wiesz.
Taki przygotowaliście plan.
Słuchaj.
Ale nic złego przecież, wiesz.
Ja? Ja powiem ci tak. My ogólnie od samego początku myśleliśmy, że ty będziesz dużo ruszał się.
Ja się nie ruszam się napier...
No to, ale myślałem, że teraz będziesz się ruszał. Ja już myślałem, że bardziej ruszał, straszył, bardziej tak wiesz, na przykład będziesz chciał go wymęczyć, nie?
No. Powiem ci szczerze, że y, zgubiło mnie to, że się tak dobrze czułem w przygotowaniach z ciężką wagą, że po prostu, a wiesz, sparowaliśmy w większych rękawiczkach, nie?
Mhm. Mhm.
Ja już mnie zgasił tym sierpem.
Poczułeś, tak?
No już mnie zabetonowało, wiesz. Ja już
Nie zak- przepraszam jeszcze pan, nie zakładać z sponsorem, nie?
I get touched, but no, it's the it's the rules of the game, you know. Sometimes you punch, sometimes you get punched, and I survive. I make my the second round easier. Not hundred percent like we planned, but the finish is what we expect.
Na razie utrzymaniu odległości rywala.
Trzecia runda i dostałem.
A z kim walczysz?
Cały czas, jest takim...
Martinek Michał.
Z Czechem. Cały czas tam w defensywie tylko prosty, prosty, sierp, jedynki same. Most złamany, głowa taka.
No,
The Blackbeard, Michał Martinek.
Ja wysypka?
Mówisz, Gutek mówi, przekaż tylko Marianowi, że się do niego uśmiecham, bo on wszystko wie.
To mi wystarczy.
Tak jest. Od ziemi, od ziemi.
Hop, wstajemy, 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 wstajemy. Tak jest. Opuść to plecy, plecy. Jak łapiemy plecy? Hop, na prawy pośladek. Tak jest.
Tak. Hop. Tak jest. I kabel. Super. Bardzo dobrze. Jeszcze raz. Super.
Thank you very much. Thank you very much.
First round.
No tam mocno. Tak. Jedź, jedź. Za łokieć, za łokieć. Nie za szybko. Jeszcze raz kontrola, nic się nie stało.
Só cuidado do braço, Bruno. Só o braço. Roda junto, roda junto, roda junto. Roda junto. Vem junto, sobe junto, sobe junto. Vem, vem, vem. Sobe junto. Sobe, Bruno. Sobe, sobe. Sobe, sobe.
Sobe isso aí, bichão. Não desiste. Não defende, não desiste. Não desiste, bicho. Saiu, saiu, saiu.
Troszkę tam, kurczę, dałem ciała <laughs> trenera Gnata, muszę troszeczkę przeprosić, ale, ale też, też mocno jakby nastawienie było na to, żeby trzymać górę i wygrać tą walkę. A, a tak to w sumie, no co mogę powiedzieć? Dużo, dużo jakby było takiego z jego strony pasywności. Był bardzo silny, przez co gdzieś nie mogłem się przebić z moimi poddaniami, no bo y, trzymałem tą wygraną w garści i, i nie chciałem jej wpuścić.
No ale po takiej walce no to chyba jest jedna droga.
Tylko jedna droga, walka o pas i obiecuję, wejdę do tej klatki i wyjdę z pasem.
En als je dat doet...
Fucking uh, Kalten.
Errol zawsze jest ze mną przed moimi walkami, zawsze ze mną trenuje, pomaga mi, stałem w narożniku i zawsze dobrze się czułem. Postanowiłem, że będę posiedzę z nim trochę w szatni, może nie wyjdę z nim do narożnika, e, gdyż po prostu no, <laughs> bardzo, bardzo lubię Różala, żeby, żeby być naprzeciwko niemu. E, natomiast no, przyszedłem tutaj z Errolem posiedzieć, nie potrzebuję żadnych słów wsparcia, bo, bo to jest gościu, który sobie e, z tym stresem przed walką zawsze radzi, w ogóle nawet go chyba myślę, że nie czuje. Mam nadzieję, że będą się, co do walki, mam nadzieję, że będzie ostra rąbanka, będą się tłukli. Errol jest, znam Errola, jest do tego zdolny. Różal też nieraz to pokazał, także ja tu nie mogę się doczekać tej walki najbardziej. Alistair był na seminarium, przyjechał z nami tutaj, jest gościem specjalnym na K S W, do tego będzie w narożniku, dzisiaj będzie zajęty, ale on to bardzo lubi. Dużo dzisiaj nam pokazał, dzisiaj, wczoraj na treningach, dużo wskazówek, na pewno mi to dużo pomoże i będę z nim też trenował przed moim debiutem w K S W. Także, także no, jest super gość i bardzo się cieszę, że miałem możliwość go poznać dzięki Nikowi, trenerowi i, i że mam możliwość z nim w ogóle pracować. dwudziestego sierpnia w Warszawie na Torwarze zawalczę z Tomkiem Salarą. Dziś ta walka została ogłoszona i no nie mogę się doczekać, to wisiało już w powietrzu ostatnie lata i nie udało nam się w kickboxingu. Zrobimy to na przestrzeni trochę dłuższego czasu w M M A. Na pewno to będą fajerwerki.
This is serious battle, bro. We always like this. We are the funny team. As long as we keep winning, it's good.
How, how you see me in the gym?
We also laugh before Badr, we laugh also.
You are too serious. Same.
You remember he come to the locker room with Badr, we laugh, we do.
Ah, yeah, exactly.
Yeah, I meet Badr with him in the in the in the hall. He said, no, I kick it. I said, I'm not gonna tell you what.
Yeah,
<laughs>
Your winner by T K O due to injury, Roman Szymański.
Ja pójdę przez to życie tą drogą, którą mi wyznaczył, jako jedna z kilku osób na tym świecie. Pokazał mi, jak to zrobić i chciałbym, żebyśmy zrobili taki gest. Była minuta ciszy, zajebiście, ale zróbmy to inaczej, zróbmy to, jakby Manolo chciał na wesoło. Ja krzyknę Manolo, a cała hala krzyknie hej! Manolo! Manolo! Ostatni raz Manolo! Brawo, dziękuję! Pierwszy prawy, który wszedł, którego nie widziałem sam, dopiero po dwóch sekundach, jak on zatańczył na nogach, poleciał na twarz, to zobaczyłem, że dostał, ale zupełnie nie widziałem ja tego ciosu, że, że, że on wszedł. Natomiast później już jak był drugi lewy sierpowy, taki no zamierzony, to widziałem, że po nim mocno zatańczył i to był już cios taki zamierzony i, i przycelowany na szczękę.
Pod siatką była bardzo mocna destrukcja. Myślałem, że jest y, judoką mocnym i że w klinczu będzie mocniej i ciężej. Zresztą tak też Niedzielka od nas z klubu, który z nim kiedyś się bił i przegrał, e, mówił, ale pod tą siatką no, widziałem, że jest słabszy ode mnie gdzieś tam fizycznie. Z minuty na minutę siadał, dostawał mocne ciosy prawą ręką. Prawe kolano dwa razy mocno gruchnęło o głowę. No i do drugiej rundy nie wyszedł. K S W siedemdziesiąt jeden, nie dla Mariusza, dla Mariusza moja droga.
Dociśnij, dociśnij, za nogą! Do końca, do końca, do końca, do końca!
Przechodź, przechodź, przechodź!
Dwie minuty zostało,
Dwie, tak jest! Ale uważaj na ręce, nie wykluczaj rąk!
Noga!
Uważaj na... Tak jest! Biodro, biodro! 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 Zachodź! Klamra! Klamra! Tak jest!
Do niego!
Do niego, tak! Tak! To samo! To samo!
Artur Szpilka kickboxer, Artur Szpilka zapaśnik, Artur Szpilka przyciskający. Troszkę tak niemrawo przechodził, ale naprawdę obiecująco. I przede wszystkim ustał dwa ciosy. To jest dla mnie ważne, zareagował, sprowadził.
Jeszcze, jeszcze! Jeszcze raz! Jeszcze raz! To samo!
Dwie minuty!
Jeszcze raz! Dwie minuty! Kontrola!
Misiuniu, kocham cię!
Artur Szpilka!
Szybko to się wszystko potoczyło, szybko się tego nauczyłeś.
Bardzo dziękuję Sergiejowi przede wszystkim.
Gratuluję, super, naprawdę.
Nieważne przecież.
Druga gilotyna, że on nie będzie miał gdzie miejsca uciec nogami, wiesz co chodzi? I mówi tak, nie mam tam miejsca, wrócę ze z powrotem do tej gardy, wiesz, żebym...
Tego się bawię, tylko tego.
Ale ja też o tym pomyślałem, nie?
Wiesz.
Poddać go e, swoim splotem.
Widziałem, widziałem, nie? Ja mówię, chłopaki, chcecie to duszenie? Pępek czołg? Pępek czołg?
I ja znowu, nie, nie rób tego, nie rób tego.
Ale słuchaj, stanowcza reakcja od razu, ja się bałem jednego.
Ale od razu pyk, bom, bom, bom.
Ale trzeba przyznać się naprawdę, wiesz, ja się bałem się, żeby nie będzie słuchał.
Tak.
Słuchał się, słuchał się, słuchał się.
I to jest, powiem szczerze, jedna z lepszych lekcji tego występu, że on się słuchał, nie?
Słuchał się, jedyne co, że wiesz, miał tego high kicka, kurde, zostawić na drugą rundę, nie? Już straszy, straszy.
Ale słuchaj, jedna, jeden high kick, nie wiem, czy wy widzieliście dobrze z waszego kąta, jeden high kick trafił tu, a drugi high kick przeleciał nad, ale były dobre, fajnie z biodrem, takie wiesz.
Tak. Tak.
Żeby miał boksować, straszyć go, straszyć i potem, kurde, wiesz, na drugim rundzie rzucić go, nie? Żeby opuścił ręce, skupić się na zapasy i wtedy.
Powiem- A ja powiem ci, że wiesz, że tak, byliśmy już, tak on wychodził i tak mówię, kurwa ty, mógłby się już obudzić, bo stoi taki.
I tak było dobrze.
A, to... I on jak już jak wszedł, to...
On jednego mocnego dostał tam w pierwszej rundzie.
Tak, tak, tak. Jedną taką zaczepną taką.
I powiem szczerze, tak, On taki poszedł lewy sierp i prawy, i on dostał tego sierpa i prawy kurwa śmignął kurwa trzy centymetry pod tą.
Tak.
Taki mocny, taki na wyciągnięcie, wiesz.
Właśnie tak jak powiedziałeś, ta gilotyna i to takie k***a, czeskie błędy i zaraz kurwa cała praca.
Troszkę pospinało na, na początku.
Słuchaj, nawet, nawet Fedor kurwa zrobił ten błąd z Fedor kiedyś z Werdumem, Wyszedł, ale wrócił.
Nie, widziałeś tak?
Tak,
Tego luzu jak, jak
Wiesz, bo to,
Też kiedyś tam.
Ale już jak był, już jak był blisko klatki i jak usłyszał, wiesz, ty mówi, tylko tego nie rób. I jak, wiesz, widziałem też wcześniej, że się słuchał, weź te ręce przed te, kurwa, to docierało do niego, nie? Bo na przykład tam do Daniela, kurwa, jemu mówi i chuj, to wszystko w próżni. A on tutaj, wiesz, słuchał.
Prowokacja, prowokacja!
Więcej lewej ręki przed tobą!
Aktywniej i pod lewy idziesz w tempo.
Your winner by unanimous decision, Daniel
Pamiętałem, co mówiłeś, że trzeba wychodzić, ale tam nie było nic strasznego.
Ale wiesz co było najgorsze? Że ty w drugiej rundzie, on ci złapał gilotynę, ty od razu wszedłeś nogi, że on złapał, weź jak, jak może zasymuluj gilotynę, ty zacząłeś obchodzić nogi w tą stronę, ale tam była klatka.
No tak.
I wszyscy się bali, że ty wrócisz z powrotem do gardy, ja mówię.
Nie, właśnie, bo on mi to, to ćwiczyliśmy ostatnio, pamiętasz?
Tak, ostatnio.
Wychodzenie z tego.
A umiesz mocniej czy nie?
Treningu zrobiliśmy.
Tak, ja to pamiętam. Ej, ale Jeszcze, jeszcze było coś takiego po treningu, że mnie złapał,
Jak warto dorabiać po treningu, nie?
Masz zdjęcie, Marcin, czy nie?
ja wychodziłem, tylko nie trzeba było, bo nie, nie bolało mnie to, wiesz.
Masz zdjęcie? Masz zdjęcie?
Nie miałeś gdzie tam wychodzi, bo przy siatce byłeś też, nie?
Dobra, dobra.
Jeszcze raz gratuluję, bardzo dobra robota.
Fajnie. No nic, tylko się pytałem. Dobra, pa.
Robota, robota i robota jeszcze raz.
Dobra.
On nigdy nie słucha trenerów, nie? A tutaj po prostu...
Trenerze, a tak mi przeszło to kurwa, czułem koło twarzy, tyle mówię i ja
Ale ty miałeś to tylko w drugiej rundzie machać nogami, ale pierwszy też machnąłeś, gdzieś uderzyłeś łokieć.
No.
Ale w drugiej fajnie kopnąłeś, tylko za wysoko.
No, za wysoko.
Za wysoko tak poleciło. Nie było źle.
I była stójka, i parter, i,
Tak.
Wszystko, i high kicki, i jiu-jitsu.
Wyjście z balachy!
I łokcie, i wyjście z balachy, człowieku!
Naj, słuchaj, naj, naj, wiesz, kurde, wiesz, ja się, kurde, wiesz, panika była, kurde, pod koniec pierwszej rundy, jak ty, wiesz, no jak ty zacząłeś mocno bić i tak przyma,
Tak, tak, ja.
Ale nie, zmęczony tym.
przeleciałeś, jak on wziął, nie o to mi chodzi, on jak ci za plecy prawie wszedł.
A.
No, że prawie duszenie miał. Ja
Po co ci to robisz? Ja ci mówię, puść
Chciałeś go udusić klatą, tak?
No ale dobra, a wiecie, ale to, a dobra, a słuchajcie, a co robiłem? Tak go spychałem, a on tam się tak, co on robi? A ja mówię, że tak można, a on aha.
Ale to dobre było, ale ja mówię, że wiesz,
Nie, bo on do sędziego, ej, co on robi? A ja mówię, a ja głową, tak, a ja głową można, a on, a sędzia, można, można, aha.
Tak można.
Przykleił się i z góry, kurde, jak złapał i
Ale jakie hasło, e, co on robi, nie?
Podczas walki, można, można.
Wiadomo, że jakaś presja sportowa była, ale, ale nie tworzyłem sobie sam w głowie presji, wiesz, po prostu mniej myślałem, faktycznie doktor mi nawet napisał, że chytki, że dostał kiedyś, Hunter mu powiedział takie mądre słowo, że trzeba działać instynktownie, walczyć instynktownie, mniej myśleć i faktycznie nie myślałem, ten high poszedł po prostu, bo widziałem, że opuszcza te ręce i mówię, dobra, nie będzie spodziewał się tego kopnięcia i nie kopałem mu od razu tym high'em, tylko chyba w drugiej rundzie dopiero zacząłem. I tak kurde wiesz, coś, coś innego, no mówię ci, inne emocje. Stary, cieszę się bardzo, no dziękuję włodarzom K S W, Martinowi, Maćkowi. Dostałem takie drugie życie, ale tak jak mówię, nie traktuję tego jako całe życie, tylko jako przygodę.
Marcin Różalski.
Nee, dat was er één.
There's the high kick. There's the big right hand.
Stap maken op zijn benen, je ziet dat moment wel.
Oh, there's the injury.
Hello, hij kan dat niet houden, die low kicks. Trap maar een keer op zijn achterste been.
Your winner, by T K O, the Bone Crusher, Aaron
No tak, już ja nie daj spokój, no. Yes.
Everybody saw this fight. I take this fight on two weeks notice, add a little bit training. sixth of May, I lost my father. So for me, fighting is normal. This is what we do in my life. And uh, my father helped me to stand, stand on my feet. He, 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 he teach me to be a man. And when I heard this about this fight, I cannot say no. I never say no. Even if they call me one day before I come to fight, you know. This is my life. This is who I am. I'm a real fighter. Not even if I'm only in the gym every day, but also when I'm outside the gym, I'm, I'm a fighting man. And I, I don't know nothing else. I know only to fight. I help Alistair, Alistair help me. I, I help Ark. So we are, we are one big team. I always have a big team with legends. Cor Hemmers, Ramon Dekkers, always with great, great legends. And now we are making our own stories. I'm also a legend in my own way.
Yeah.
I'm uh, fighting over, over twenty years now. And with my trainer, Nicky Hammers, he's younger than me. He's thirty years old. I am thirty-six. I'm thirty.
thirty-three, bro.
Oh, thirty-three, sorry. He's thirty-three. Look.
I looked, I look thirty, but I'm thirty-three.
You look, yeah. But you, you see what we are doing? We are going only up, up, up.
Musisz chodzić, Marian! Marian, musisz chodzić, nie możesz stać! Nie stój, Marian!
Pierwszy, nie stój!
Nie stój! Nie stój, już bok!
Nie stój, dawaj, dawaj! Na bok, na bok! Dawaj go! Tak! Doskocz, doskocz!
Tak jest!
Weszło pięknie!
Boli, boli!
Dołóż nogę, dołóż nogę! Skróć mu dystans, lepszy jesteś! Lepszy jesteś! Jak podchodzi na wymianę, jesteś lepszy, celniejszy!
Tak jest!
Będzie?
Będzie, mi się wydaje, nie?
To jest śmiech, śmiech.
W pierwszych dwóch rundach, czasami nawet w połowie, do połowy trzeciej muszę być bardzo ostrożny, bo cały czas gdzieś mam w głowie, żeby nie zarzucić za mocnego tempa. Sebastian troszeczkę zarzucił, wydaje mi się, za dużo tempo i w następnych rundach już zacząłem go rozgrywać.
Marian, można wodę? Brawo, Marian!
Tak, no miałem gdzieś w głowie, że może uda mi się tę walkę skończyć, nawet miałem gdzieś tam wyobrażenie, że w pierwszej rundzie coś wejdzie, ale był bardzo, bardzo czujny, widać, że dał, dał siebie, no maks, można powiedzieć, i no dał, dał mi lekcję ciężkiego M M A, więc walka była bardzo, bardzo mocna i cieszę się, że w sumie, że dał mi tak, takie, postawił takie trudne warunki, bo wyniosłem z tego dużą naukę. W drugiej rundzie mnie trafił, ale jak upadłem na ziemię, to już, to już sobie przypomniałem, <laughs> dlaczego na niej leżę i no i nic, i napędziło mnie do tego, żeby być w tej, tej stójce jeszcze bardziej ostrożny, ale też, że muszę, muszę podkręcić, muszę pokazać, że jestem lepszy.
Okej. Czyli co teraz, Saladin?
Zobaczymy, spróbujemy zaatakować sześć sześć.
Może Torres?
Może Torres.
Pierwsze dwie rundy Rajewski wygrywał, ruszał się prawie podobno jak, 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 jak Żukowski, a później coś się zrobiło po drugiej, po drugiej rundzie, dru-, trzecia, czwarta, piąta, że to, że to wszystko się odwróciło. Żukowski dalej wra-, wrócił z powrotem do tego formy i Rajewski tak powolutku przestał strzały dawać. I to było dla mnie troszeczkę dziwnie, bo wygrywał to pierwsze dwie rundy i nagle coś się stało. A i, i, i dla mnie też miałem tę decyzję, że było trzy dwa albo cztery cztery jeden i tak się stało. On jest fighterem do końca życia i zawsze będzie, obojętnie czy będzie w łóżku inwalidzkim, czy nie, będzie chciał walczyć zawsze, nie? dziewięć lat temu żeśmy się spotkali na, na K S W, kampie K S W i pamiętam, jak on używał taką, taką taśmę specjalną, duct tape, nie?
Taśmę.
Żeby, żeby sobie wszystkie swoje kontuzje, to wszystko złapać, nie? I bardzo jestem dumny z tego, że widziałem go dzisiaj walczyć, ale dla mnie, jak jest, masz tyle takich, takich, e, wiesz, a jesteś połamany troszeczkę, że, że nawet nie możesz czasami wstać z łóżka, nie? Już może ci ciało powie, że już może jest czas, ale to jest jego decyzja. Ja bym chętnie chciał zobaczyć go, żeby zawiesił te rękawice, coś innego zrobił, ale to jest jego decyzja i on będzie chciał, to będzie robił. To było coś pięknego, było coś świetnego. To są dwóch chłopaki, które naprawdę z boksu wyszli, ale naprawdę troszeczkę pokazywali M M A. Nie? Chociaż, chociaż niektóre te chwyty nie wyszły tak sobie, powinny wyszły, ale, ale chcieli naprawdę pokazać i, i była świetna walka. To jest, przypominam sobie te Pudzianowskiego w tych samych latach, tak zdecydował się, że wychodzi do M M A i Szpilka to samo zrobi teraz. A i jeszcze ma, to jest jedna rzecz, że, że ma ten boks, nie? To, to mu dużo pomoże w tym, że już te nogi wiesz, jak to ruszać i teraz musi się troszeczkę poduczyć i naprawdę może coś z tej kariery będzie miał.